Ostry ból gardła? Weź Inaldin Gardło Max. Potrójna moc w walce z bólem gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nasz kujawski olej z pierwszego tłoczenia.
Podkreślamy.
Z pierwszego tłoczenia. Kto stosuje w kuchni, ten zaraz docenia. Użyj kujawskiego z tłoczenia pierwszego. Nie masz w kuchni nic lepszego.
Brak łupieżu czy piękne włosy? Nie musisz wybierać, bo jest szampon Pirolam. Jedyny taki szampon, który zwalcza łupież oraz pielęgnuje włosy. Znajdziesz go w aptece. Pirolam. Wybierz brak łupieżu i piękne włosy. Wypróbuj w saszetkach.
Ból gardła, problemy z głosem? Isla Medic nawilża błonę śluzową gardła, łagodzi podrażnienia i wspomaga regenerację.
Moje gardło, mój głos, moja Isla.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Co to? Czyżby znowu opryszczka? Tak, zbliża się. Jest tuż, tuż. Ale Heviran Comfort Max Mówi stop opryszczce.
Bo!
Heviran Comfort Max z maksymalną dawką acyklowiru precyzyjnie trafia w źródło opryszczki i zmniejsza ryzyko jej nawrotu nawet o siedemdziesiąt trzy procent. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Teraz podwójne opakowanie Heviran Comfort Max dwadzieścia procent taniej.
Jowi Duet. Pysznie robi dzień.
Poczuj moc dobra i graj z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, tak jak Lipton.
Dwa skromne budżety na dwie wielkie podróże.
Na Ciechocinek nas nie stać.
Na Hel. Poczujcie ten vibe.
Pojedynek na podróże. W niedzielę o piętnastej trzydzieści w T V N Style.
To jest Rogalska Show, zupełnie nowy program, w którym gwiazdy robią rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiły.
Rogalska Show. W niedzielę o dwudziestej drugiej w T V N Style.
Super mega oferta! Audiobooki aż czterdzieści pięć dni za darmo. Tysiące książek w Twoim telefonie. Zarejestruj się na bookbeat kropka p l. Już dziś.
Sprawdzanie się sprawdza. I BIG się sprawdza, zanim weźmiesz kredyt. Żeby uniknąć niespodzianek. Ta pani nie sprawdziła, że ma zaległości i nie zrealizuje swoich planów. W raporcie BIG sprawdzisz, czy wszystko spłacasz na czas, jaką masz ocenę punktową i czy nikt nie wziął na ciebie kredytu. Bank też sprawdzi twój BIG, zanim podejmie decyzję. Raport BIG się sprawdza. Ty też sprawdź na big kropka p l, na jaki kredyt możesz liczyć.
Razem od nowa. Nowy program w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Na problemy ze snem weź Noctis Noc z doksylaminą, która nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Noctis Noc. Teraz w większym opakowaniu.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent paluszków Lajkonik.
Sponsorem programu jest polski producent kolagenów w płynie firma Farmowit.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego Daffy kropka p l.
Na problemy ze snem weź Noctis Noc z doksylaminą, która nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Noctis Noc. Teraz w większym opakowaniu.
Na wsparcie odporności codziennie bierz Vigalex Forte.
I moja odporność wzrasta. Na infekcje i na codzienność.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak aplikacja Santander pomaga na co dzień? Ola ma to, co do niej pasuje. Janek korzysta z tego, co lubi. Zuza i Kuba wygodnie jeżdżą po mieście. Bo aplikacja Santander to więcej niż finanse. Dopasuj ją do siebie. Santander Mobile pomaga w codziennych sprawach.
Z jeziora wyłoniła się niepozorna walizka. Ciekawość bywa zabójcza. Tak zabójcza jak oferta BookBeat.
Znasz to? Stan zapalny w jamie ustnej? Zapomnij, zastosuj Sachol.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sachol. Zapomnij o stanach zapalnych jamy ustnej.
Gdy włączyć chcesz
apetyt na warzywa, wnet wybierz Bonduelle. Dodaj fasolę tak, by dobrze poczuć się. Ten kalejdoskop barw na smaczny dzień nastroi cię.
Już teraz kup dwa dowolne opakowania strączków Bonduelle. Zachowaj i zarejestruj dowód zakupu na zyskaj na strączkach kropka p l. Odbierz zwrot o wartości dziesięć złotych i dodatkowo pobierz e-booka z przepisami i poradami od Bonduelle. Regulamin i szczegóły na zyskaj na strączkach kropka p l.
Ale on ma energię od rana. A ona lekka jak piórko. I do tego zdrowo zakręcona. To co, dajemy się porwać?
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli. Teraz także w wersji bez dodatku cukrów. Dobre zawsze się udziela.
Ostry ból gardła? Weź Inaldin Gardło Max. Potrójna moc w walce z bólem gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kupowanie kosmetyków na Notino jest takie łatwe. Są to moje ulubione produkty do włosów i tysiące perfum. Z Notino też dbam o wnętrze. Szybko i elastycznie, bez wychodzenia z domu. Teraz wielkie noworoczne zniżki i dostawa gratis. Na przykład na marki Hugo Boss i M A C Cosmetics. Notino.
Poznajcie Colostrum Genactive. dwieście pięćdziesiąt bioaktywnych składników, przyjazne formy podania i smak, które polubi Twoje dziecko. Teraz z czarną porzeczką i cynkiem na odporność. Colostrum Genactive. Super substancja dla całej rodziny.
Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko. Twoja paczka. I z okazji, że znów Crunchips gra z WOŚP. Od Lorenz.
Trening wspierania odporności na wirusy i bakterie sponsoruje Zatogrip, który dzięki ekstraktom z czarnego bzu i zawartości cynku codziennie dba o naturalną odporność dzieci. Zatogrip wspiera codziennie trening odporności.
No, u nas nasiona przechodzą kontrolę.
Ale że co?
Dziś biznes, Jasieńku, zakończy się fiaskiem. Nie każde nasionko może być kujawskim.
Tylko dobre ziarno najwyższej jakości w kujawskim oleju gości.
So, who's driving tonight then?
Hmm, who's the best driver?
Guess who's driving?
Guess who's driving?
Tu I N G, twój asystent. Dam ci sześć procent, a ty wymyśl, na co oszczędzasz.
Wyobraź sobie namiot, w którym wszystkie okna wychodzą na południe. I nagle niedźwiedź. I teraz zagadka. Jakiego koloru jest niedźwiedź? Białego! No bo to biegun północny jest.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz sześć procent na koncie oszczędnościowym w I N G.
Chciałabym, żebyś był bardziej męski.
Ja nie będę i nie chcę się domyślać.
Ile razy mi powiedziałeś, że mnie kochasz?
Nie pamiętam. No.
Ewa Chodakowska i Joanna Krupa pomogą małżeństwom wrócić do wielkiej, miłosnej formy.
Patrzysz przed siebie, wyprostowana.
To, co jecie, skutecznie zatruwa wasz organizm.
Te zwierzę! Hej! Po to tu jestem, żebyś się zaczęła czuć pięknie, pewnie siebie.
Nowy program Razem od nowa. W czwartek o dwudziestej drugiej w T V N Style.
Na problemy ze snem weź Noctis Noc z doksylaminą, która nie uzależnia. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Noctis Noc. Teraz w większym opakowaniu.
Na wsparcie odporności codziennie bierz Vigalex Forte.
I moja odporność wzrasta. Na infekcje i na codzienność.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Znasz to? Stan zapalny w jamie ustnej? Zapomnij, zastosuj Sachol.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Sachol. Zapomnij o stanach zapalnych jamy ustnej.
Znajdź drogę do...
Przepraszam, nie mogę znaleźć drogi do... Weź A C C i skróć kaszel, tak jak nawigacja skraca drogę do celu. A C C zawiera acetylocysteinę, która niczym nożyczki rozcina zalegającą w oskrzelach wydzielinę i ułatwia jej odkrztuszanie. Dzięki temu A C C skraca kaszel i pomaga szybciej wrócić do formy.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A C C skraca kaszel, a ty szybciej wracasz do formy.
Czyli chcesz zostać mistrzem szynki?
Bo ja to tak zawsze. Tylko szynka i szynka. Wow! Eksportowa szynką roku!
Tak, eksportowa Krakusa ze słynnego mięsa od lokalnych hodowców. Wolno gotowana, idealnie soczysta, delikatna.
Mistrzostwo!
Krakus, mistrz szynki. Spróbuj też szynki od szwagra. Tradycyjnie wędzona. sto procent szynki w szynce.
Lenor przedstawia. Czy w środku miasta można uzyskać zapach prania suszonego na świeżym powietrzu?
Teraz to prostsze dzięki innowacyjnym płynom Lenor. Wypróbuj Lenor Fresh Air Effect, by pranie pachniało w domu tak, jakby suszyło się na zewnątrz. Odkryj najlepszy efekt świeżości Lenor i zapach prania suszonego na świeżym powietrzu.
Ostry ból gardła? Weź Inaldin Gardło Max. Potrójna moc w walce z bólem gardła. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kupowanie kosmetyków na Notino jest takie łatwe. Są to moje ulubione produkty do włosów i tysiące perfum. Z Notino też dbam o wnętrze. Szybko i elastycznie, bez wychodzenia z domu. Teraz wielkie noworoczne zniżki i dostawa gratis. Na przykład na marki Olaplex i CeraVe. Notino.
Poznajcie Colostrum Genactive. Super substancje prosto z natury. dwieście pięćdziesiąt bioaktywnych składników, przyjazne formy podania i smak, które polubi Twoje dziecko. Colostrum Genactive. Super substancja dla całej rodziny.
Zielona granica. Wypożycz i oglądaj w playerze.
Jowi Duet. Pysznie robi dzień. Z okazji wolnej chaty. Z okazji poznania pewnego słodziaka. Z okazji tego, że weszło i że zawsze jest blisko. Twoja paczka. I z okazji, że znów Crunchips gra z WOŚP. Od Lorenz.
Objawy przeziębienia i grypy? Weź Coldrex Max Grip. Zaczyna działać już po dziesięciu minutach i łagodzi pięć objawów choroby. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Trening wspierania odporności na wirusy i bakterie sponsoruje Zatogrip, który dzięki ekstraktom z czarnego bzu i zawartości cynku codziennie dba o naturalną odporność dzieci. Zatogrip wspiera codziennie trening odporności.
Stajesz na głowie, bo po antybiotyku powrót do równowagi trwa nawet dziesięć miesięcy? Nie czekaj, weź Dicoflor. Suplement diety Dicoflor zawiera dobre bakterie, które natychmiast wzbogacają mikroflorę u dorosłych i dzieci. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Tu I N G, twój asystent. Dam ci sześć procent, a ty wymyśl, na co oszczędzasz.
Wyobraź sobie namiot, w którym wszystkie okna wychodzą na południe. I nagle niedźwiedź. I teraz zagadka. Jakiego koloru jest niedźwiedź? Białego! No bo to biegun północny jest.
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło. Teraz sześć procent na koncie oszczędnościowym w I N G.
Na wspólne chwile z programem zaprasza jego sponsor, producent paluszków Lajkonik.
Sponsorem programu jest polski producent kolagenów w proszku, firma Farmowit.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego Dafi kropka p l.
Każdy mówi, ojej, w tym wieku czegoś nie wypada, no nie powinno się robić, ale nieprawda. Bawiłam się wspaniale.
Życie zaczyna się po sześćdziesiątce. W niedzielę o szesnastej trzydzieści w T V N Style. Niezwykli ludzie.
Zasługujesz na to, co najlepsze w życiu.
Kto jest za radosną demolką?
Wyjątkowe remonty.
Chcemy, żeby to był początek nowego życia.
Nowy sezon. Totalne remonty Szelągowskiej. We wtorek o dwudziestej drugiej w T V N Style.
Sponsorem programu jest właściciel hotelu Grand Lubicz, Uzdrowisko Ustka, w w w kropka grand lubicz kropka p l.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel sklepu internetowego Dafi kropka p l.
Sponsorem programu jest firma Claire, kreator kolekcji Claire Excellence.